Dzień dobry. Witam serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, który będzie jak gdyby dodatkiem do poprzedniego, będzie informacja dotycząca, zresztą tak Wam, że tak powiem, obiecywałem, że będę informował Was na bieżąco na temat tego, co się dzieje w kwestiach przygotowań do wyjazdu do Włoch. W związku z tym informuję, że kupiłem sobie tankbag. Będzie to taka krótka, może nie tyle recenzja, bo przejechałem tutaj 50 km, natomiast będzie to krótka taka informacja na temat tego tankbaga. Dlaczego akurat ten? No bo nie oszukujmy się, sytuacja wygląda w ten sposób, że na rynku jest bardzo dużo takich akcesoriów. Natomiast, no cóż, wybrałem ten. Dlaczego? To zaraz będę Wam opowiadał o tym. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Tankbag, który kupiłem, nazywa się Oxford Aqua M8. Nazwa sugeruje, że ma coś wspólnego z wodą, dlatego że jest on całkowicie wodoodporny. To jest moim zdaniem nowość na rynku, zresztą jak sprawdzałem internet, no to generalnie jest tylko i wyłącznie jedna jakaś tam reklama tego produktu. Natomiast nie zdarzyło mi się, że tak powiem, sprawdzić i zobaczyć, czy ktoś nagrał o tym produkcie cokolwiek, więc można powiedzieć, że no cóż, ten temat jest jak gdyby nowy i dlatego też przy okazji tego wyjazdu do Włoch zakupiłem sobie ten właśnie to akcesorium. Tankbag jest całkowicie magnetyczny. Tutaj jest zabezpieczenie. Czekajcie. Tankbag jest całkowicie magnetyczny. Posiada 4 magnesy w tych kieszonkach. To, co jest bardzo fajne, jeśli chodzi o tę kwestię tutaj, to to, że można sterować sobie, czyli przesuwać te magnesy w taki sposób, żeby one dopasowały się do na przykład baku. Więc to jest plus. Magnesy są neodymowe, więc są silne, mocne. O, w ten sposób. Oczywiście jest dostarczony w zestawie pasek, który ma zabezpieczyć, to się przykręca generalnie, czy też mocuje do główki ramy. Natomiast ja tutaj specjalnie zrobiłem ten uchwyt, który Wam wcześniej już pokazałem z RAM Mounta i do niego, że tak powiem, jak gdyby ten tankbag zabezpieczam, tak? Czyli przykręcam tutaj, czy też umocowuję tą linkę tak, żeby ona po prostu jako dodatkowe zabezpieczenie było.
I to jest to. Z technicznych rzeczy tutaj ta odległość jest zbyt, zbyt mała, w związku z tym już zamówiłem dodatkowy, on 9,60 chyba centymetra ma to odsadzenie, żeby przesunąć jak gdyby ten uchwyt na telefon, żeby możliwe było ewentualnie jak gdyby przez przestawienie tego tankbaga do przodu, żeby po prostu odciążyć tutaj brzuch. On jest w tej chwili wypełniony tylko i wyłącznie jakimiś foliami, takimi rzeczami po to, żeby przywrócić jego jak gdyby normalne wymiary. To, co powiedziałem, to powiedziałem, że jest całkowicie wodoodporny i na tym mi zależało, ponieważ tak, do wyboru miałem jeszcze, czy też swoje, że tak powiem, kroki kierowałem ku tankbagowi z firmy Biltwell. Jest taki model Exfil 11. Natomiast wymiary tego tankbaga to są zbyt duże jak na ten po prostu motocykl, no bo ta SV jest, no nie oszukujmy się, to jest mały, mały sprzęt, tak, więc ten tankbag nie może być, że tak powiem, zbyt, zbyt duży. Oczywiście Biltwell robi te tankbagi z myślą o Harley'ach, Davidsonach i jest masa filmów, gdzie po prostu one się spełniają, natomiast nie wiem, czy to u mnie byłoby w porządku. Z plusów, aha, no i generalnie jest tak, że te tankbagi, o których ja właśnie w tej chwili mówię, czyli załóżmy Biltwell, a drugi to chciałem wspomnieć o SW Motechu, który ma serię Legend i wzornictwo jest tego typu. One są bardzo fajnie zrobione, jakościowo jak najbardziej ok, tylko że on jest po prostu zbyt mały. Poza tym nie ma też jak gdyby takiego okienka, czyli tej folii. Na tym mi zależało. Kierowałem się tym, że tutaj można włożyć smartfon w momencie, kiedy pada deszcz. Jeśli chodzi o wymiary tego, no to tak, ja mam iPhone'a 13 mini, więc to jest bardzo mały telefon, jeden z najmniejszych na rynku. Natomiast tutaj sprawdzałem jeszcze mój stary telefon, czyli Samsung S8, więc jak będziecie chcieli sobie to jak gdyby skojarzyć, to wystarczy po prostu zobaczyć, jak wygląda S8, więc dosyć sporawy smartfon. I on mieści się dokładnie w tym oknie. Mamy tutaj zamek wodoodporny. Tutaj można włożyć właśnie Smartfon można włożyć również, bo to jest jak gdyby taka komora. Tu można włożyć też oczywiście kartę czy jakieś dokumenty po to, żeby na przykład na bramkach zapłacić i nie szukać tego po kieszeniach. To, co lubię, to lubię tego właśnie takie typowe worki, takie rollbagi, takie powiedzmy torby, które są wodoodporne. Działanie jest bardzo proste, oczywiście to tylko przypominam, bo wy wszyscy pewnie to wiecie, ale to jest na zasadzie zwijanego po prostu takiego rollbaga. No tutaj mam folię, to co powiedziałem wcześniej, nie? I teraz tak, pojemność tego Oxforda to jest 8 litrów według producenta. I tutaj jeśli chodzi o jak gdyby obciążenie tego tankbaga, to maksymalne to jest 5 kg, a więc bardzo duże. Przeznaczenie, jakie będę miał dla niego, to będą cała elektronika. Cała elektronika plus prawo jazdy i dowód osobisty oraz smartfon. No i cała elektronika, jakaś kamera, jakaś GoPro, jakieś coś tam, czy powiedzmy ta moja Insta360 X2. Więc oczywiście dodatkowo będą jeszcze tutaj jakieś powiedzmy statywy, jakieś powiedzmy takie kijki, które po prostu umożliwiają powiedzmy kręcenie filmów z szerokiego kąta. Więc to będzie jego przeznaczenie. To, jakie są minusy tego urządzenia, czy też akcesorium, to jest to, że środek, jak to przy tego typu rollbagach, jest całkowicie czarny. No i więc jak gdyby weryfikacja tego, co mamy i gdzie znajduje się towar, będzie trwało troszeczkę dłużej, więc to nie jest taki szybki temat. Natomiast to, co jeszcze można porównać i to też jest właśnie na minus, tak, to właśnie z uwagi na fakt, że to jest czarne wnętrze, no to to jest kwestia taka, że tam ciężko to znaleźć, a dwa, że po prostu no na przykład Biltwell ma to świetnie rozwiązane, ponieważ ma czarną, że tak powiem, nie czarną, tylko przepraszam, czerwoną kolorystykę wnętrza. W związku z tym dostępność i jak gdyby sprawdzenie, gdzie co jest, jest o wiele, wiele szybsze. Również oczywiście przy SW Motech, czy powiedzmy przy Biltwellu jest kieszeń, którą się otwiera w ten sposób, więc to szybciej to można zrobić. Tutaj niestety, ale trzeba się zatrzymać, rozpakować to, znaleźć i dopiero wtedy kręcić powiedzmy ujęcia, czy powiedzmy jakieś inne rzeczy. Ale dlaczego zdecydowałem się właśnie na niego? No dlatego, że jest jednak ta kieszeń tutaj, tak? Gdzie jest dostęp bardzo fajny. Jeśli będzie padał deszcz, no to powiedzmy telefon ściągnę stąd, wsadzę go tutaj, przeplotę w jakiś sposób przewód, bo można go tędy tutaj umiejscowić, dosunąć i nie powinno być problemu. Zresztą jak czekam na jakiś deszcz, to nie omieszkam tego, że tak powiem, sprawdzić. Jechałem już z prędkościami, powiedzmy, takimi autostradowymi, więc sprzęt jest bardzo stabilny. No, nie zauważyłem jakichś problemów z nim, więc te magnesy są fajne. Dodatkowo jest to zabezpieczenie. No i tyle. Tutaj są takie szlufki, nie wiem, czy to jest kwestia, czy to jest to zapięcie, montaż mole, czy nie. Znane z, no jakieś tutaj, można coś sobie tutaj jeszcze przyczepić. Ewentualnie dobrze byłoby chyba zapoznać się z pełną ofertą tego Oxforda. Oczywiście mówię, że to nie jest jakiś materiał sponsorowany, to kupiłem za własne pieniądze, więc żeby nie było, że ktoś mnie tutaj sponsoruje. I to by było chyba na tyle. Przygotowania trwają. Idziemy do przodu, do wyjazdu. Zostało jeszcze trochę czasu, aczkolwiek trzeba już o tym myśleć, bo 12 maja mam być we Włoszech. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie. Jesteśmy cały czas w kontakcie. Trzymajcie się. Cześć.